No nie wyłączaj tego filmu, co ty robisz? Nie wyłączaj, poczekaj! Zobaczcie, moi drodzy, co się stało! El Primo jest w mix blenderze, moi drodzy. Zobaczcie w ogóle, gdzie jest z nami nauczycielka i wszyscy. Zobaczcie, moi drodzy, co się stało. I tutaj wielki blender, w którym jest... Oj, El Primo, ktoś się tutaj dał złapać. Siema, El Primo.
Ja przed tym odcinkiem chciałbym powiedzieć, że ja się na nic nie zgadzałem i to było wszystko i mnie po prostu uśpili i się tu obudziłem, nie wiem, co się stało i jak ktoś...
El Primo, El Primo, popatrz do góry,
Co?
Ej, popatrz do góry.
popatrz do góry.
Co? No
<laughs> Ej,
Fajne, nie?
żarty robi.
mordo, a może włączyć blender? Włączyć blender? To się tak ostrza przyjadą.
Nie próbuj nawet!
Dobra, w każdym razie, moi drodzy, El Primo, moi drodzy, dał się złapać do blendera, ale, moi drodzy, damy mu w sumie szansę ucieczki z tego, moi drodzy, blendera.
Nie próbuj nawet!
Moi drodzy, będzie miał on tutaj mega, ale to mega ekstremalne wyzwania do zrobienia w tym blenderze, moi drodzy, a może wtedy postanowimy nie włączać blendera i może wtedy go wypuścimy, moi drodzy. Więc na sam początek, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich filmów i pamiętajcie o tym, aby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem i oglądać ten, moi drodzy, film do końca. A więc, moi drodzy, pierwszym przeciwnikiem El Prima będzie zapaśnik John Cena, moi drodzy, który jest troszeczkę za duży, troszeczkę większych rozmiarów niż El Primo, moi drodzy. To będzie mega komiczne, zobaczcie na jego mięśnie, moi drodzy. I jeżeli El Primo przegra konkurencję, to będzie się poziom lawy nad nim obniżał, moi drodzy, aż wreszcie go zjara, moi drodzy. No tutaj zapowiada się walka całkiem ciekawie, moi drodzy. I El Primo, co sądzisz o swoim przeciwniku?
Ja się go boję, przecież on mnie może zgnieść normalnie w ręce, czy wy jesteście poważni?
<laughs> Ty, pamiętaj, że ty jesteś w mikserze, pamiętaj, że ty jesteś w mikserze, więc jak ktoś cię nie zgniecie, to cię
Tak.
Nie.
zmiksuje, więc...
Ej,
<laughs> Dobra, więc moi drodzy...
Dobra, ale mam łuk.
ej, tylko się nie przetnijcie tymi ostrzami.
No właśnie, więc moi drodzy, jestem tutaj na niewidzialnym, moi drodzy, spektatorze, więc uwaga, walkę zacząć czas za 3, 2, 1, go!
Five.
<laughs> Coś nie trafia, coś nie trafia, moi drodzy. <laughs> Ojej, ale zapaśnik ruszył do walki. El Primo ma problemy z trafieniem, moi drodzy.
Dobra, dobra.
Chyba przegra, ojej.
Dobra, dobra, atakuję go, atakuję go.
<laughs> Dobra, oj, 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 pójdzie, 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 pójdzie.
Dawaj.
Ajajaj, aj.
Dobra, tak jak na Brawl Stars MMA, tak jak się uczyłem,
<laughs> Oj, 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 wiesz co, on jest ciut jednak większy od ciebie, El Primo, <laughs> wiesz? Taki knypieć jesteś w porównaniu do niego. No i co, i co, i kto tu zaraz, kto tu zaraz? Chyba zaraz.
Łuk weź.
A więc dobra, moi drodzy, w związku z tym, że pierwsza runda była w miarę wyrównana, co mnie dziwi oczywiście, to w drugiej rundzie El Primo będzie miał, moi drodzy, miecz, bo tutaj jednak ten tutaj zapaśnik jest dla niego za silny, moi drodzy, więc pamiętaj, El Primo, o tym, że jak ci nie uda, to lawa jednak ciebie uda. Więc dobrze, w takim razie ruszcie się w takim razie do boju.
Ale dobra, ale teraz powera dostałem, ale chłopie, dobra, o kurde, zdenerwowałem się teraz, normalnie,
<laughs>
Serio?
ale teraz powera dostałem, o kurde, jak nie pyka, jak nie pyka, patrz to, patrz to, Patrz to!
Oj, oj, oj. Oj, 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 coś tutaj, coś ci nie pyka, stary. Coś chyba...
Normalnie! Dobra, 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 jest!
O! Coś takiego!
Jest!
Nieźle.
Coś takiego! Jednak, moi drodzy, El Primo wygrał.
A,
Miałeś farta, stary, po prostu.
Brawo!
dawaj mi kolejnego, dawaj mi
Miałeś farta.
Brawo, brawo.
kolejnego! Dawaj mi kolejnego!
No fart, just skill. No, przepraszam, no skill, just fart, wiesz, El Primo? Tak to wygląda u ciebie.
O, o,
W każdym razie, moi drodzy, no cóż, trzeba powiedzieć, że no udało się temu małemu szkrabowi tutaj wygrać, temu cyrkowcowi udało ci się wygrać, stary, ale teraz ci się nie uda wygrać, moi drodzy, bo czas na drugą konkurencję, moi drodzy.
o, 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 o.
Dobra, El Primo, wiesz co, w sumie tamto ci poszło nawet łatwo, ale zobaczymy, jak ci pójdzie starcie z wilkami. Zobaczmy w takim razie, jak tutaj poradzisz w walce 1 na 1 z wilkami.
Co? Co?
Oj, trochę ich jest, ale spokojnie, masz tarczę.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Kapitan Ameryka też miał tarczę, stary. Kapitan Ameryka też miał tarczę, więc uwaga. Uwaga, o, więc w takim razie chodź może, uwaga, 3, 2, 1, jedziesz, mordo.
Dobra! O! O kurde, ja
Fajnie.
Oj, coś ci... Oj, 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 oj.
To nieźle.
Wiesz co, El Primo?
To nieźle mu poszło.
O nie!
Wiesz co, mi się wydaje, że lawa się troszeczkę opuści w dół w takim razie, więc opuśćmy w takim razie w dół lawę.
No ja...
A więc dobra, El Primo, poziom lawy nad tobą się troszeczkę opuścił, ale jeszcze w sumie nie zginiesz, więc się nie bój. Ale teraz przechodzimy do kolejnej konkurencji, jaką będzie quiz, mój drogi.
Ja się chowam, ja się chowam.
Zobaczymy, co w tej głowie siedzi faktycznie. Zobaczymy, czy jest tam jakaś mądrość, czy tylko jest maska cyrkowca i po prostu i gościu, który się nawala. Więc zobaczymy zaraz w takim razie, co w tej głowie siedzi. Zrobimy to w kategorii 1 z 10. A więc w takim razie może zacznijmy od pani nauczycielki. Pani nauczycielko, zapraszamy do okta ringu, do ringu.
O nie.
W takim razie, pani nauczycielko, zapraszamy do pytania się tego czegoś.
Panie El Primo, ile to jest 2 razy 2 razy 2 minus 2?
O, El Primo!
2.
Ja wiem, ile to jest. Zobaczymy, czy El Primo wie. No, panie Primo, 2 razy 2 razy 2 minus 2.
2. 2 razy 2 to jest 4. Razy 2 to jest 8. I 8 odjąć 2 to jest 6.
No i dobrze, zgadł! Kurczę, El Primo,
Gratulacje!
Dobrze!
ty mądry chłopak jednak jesteś, pozory mylą.
Dobrze. To ja chcę teraz.
Dobra, w takim razie zapraszamy kolejnego pana tutaj. Pana zapaśnika, którym pan wygrał.
O, Barley! Barley mój
Dobra.
A nie, Barley.
przyjaciel!
To teraz w skrócie tak. Za to, że jesteś moim ziomem, to dam ci łatwe pytanie, okej?
Dobra, dobra.
Ile to jest 3 całe i 1 piąta? Dodać?
<laughs>
2 całe i 4 piąte. 2.
Dwie całe, dodać ile całych?
3. 4.
4?
4.
4.
To jest 6 całych. I teraz, Jezu Chryste. 1/5 dodać
Dodać 4
No, no.
4 piąte, to jest 5 piątych i to jest, Jezu, żeby nie, teraz 1 cała, czyli to jest 7 całych, po prostu 7 całych.
piąte. Ile to jest?
Dobrze, brawo, brawo,
Co ty?
Dobrze.
O
brawo, brawo.
Dobrze!
kurcze!
Czemu tak długo myślałeś?
Dobrze!
Jestem w tej samej klasie.
Dobrze! Oj, El Primo, procesor tutaj normalnie Quadron Core i 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5K.
O matko, chwila!
Dobra, teraz ja w takim razie.
Mózg mu wybuchł.
Więc teraz w takim razie ja zadam panu pytanie, w takim razie, panie El Primo.
Położyć się muszę.
A więc, panie El Primo, geografia.
O!
O Boże!
Jaka rzeka przepływa przez Paryż?
Ej, ja wiem.
Odpowiedź A. Pokrzywianka.
Mhm. Co?
Odpowiedź B. Saigon.
No.
Odpowiedź C.
Ying i Yang.
Letupe. I odpowiedź D. Sekwana.
Myślałem, że Ying i Yang.
Sekwana, Sekwana.
Dobrze!
Tak, przypomniało mi się z geografii, przypomniało mi
Dobrze!
To
się z geografii.
A, to jeden, to jest mocny zawodnik, moi drodzy.
ostatnia osoba została.
I teraz tylko został jeszcze pan zapaśnik.
Ostatnia osoba została.
Gdzie jest pan zapaśnik? Teraz pan zadaje pytanie.
Czemu ja tego nie wiedziałam?
Piąta paleta od tyłu.
Ja cię!
Piąta paleta od tyłu? Co?
A piąta planeta od...
Piąta... A, to piąta planeta od tyłu, okej. Piąta planeta.
A dobra, czyli chodzi o Mars?
A więc dobra, El Primo, w sumie tutaj też dałeś radę, ale zobaczymy, jak ci pójdzie w kalamburach youtuberów, moi drodzy. Teraz El Primo będzie musiał zgadnąć, moi drodzy, jaki to youtuber i każdy z nas po kolei będzie udawał jakiegoś youtubera i zadaniem El Primo będzie zgadnąć, jaki to youtuber, moi drodzy. Jeżeli zgadnie większość, to okej, lawa się nie zawali, ale jeżeli nie zgadnie większości, to lawa się zawali, moi drodzy. Więc w takim razie może zaczniemy w takim razie ode mnie. A więc, moi drodzy, w takim razie ja teraz zacznę. To będzie chyba dosyć proste, ale El Primo, że kumplujemy się w sumie, a jak wyjdziesz, to ja nie chcę, żebyś mnie jakoś tam pobił czy zabił. To w takim razie, to jeżeli oczywiście ewentualnie wyjdziesz, El Primo, nie myśl sobie, to w takim razie może damy ci takie półłatwe. W takim razie <clears throat> tutaj zrobimy sobie tutaj taka kamera, będzie stała, czekajcie, może wezmę w takim razie kamerę, żeby nie było to takie trudne. <clears throat> Przesuń się, El Primo, tutaj, bo ja muszę tutaj jakoś to ładnie rozegrać, żeby ci było łatwiej. Słuchajcie, wczoraj natknąłem się na <laughs> specyficzny filmik w internecie i tam ktoś mówił, że będzie się krył w pokoju jego dziewczyny przez 24 godziny. To jest takie z internetu wzięte, to z zachodu w ogóle, to z USA jest wzięte jak nic po prostu. I ten ktoś po prostu udawał i że ta jego dziewczyna tego nie widzi, moi drodzy.
Czy to jest Gargamel?
No tak, dobrze, El Primo.
Jest! Dobrze!
To był Gargamel przecież, no jak nie, jak tak, ojej, moi drodzy, aż się spociłem, dobra, teraz...
<laughs> O kurczę, dobra.
A więc siemano wszystkim, dziś jestem z Adamem i z Danielem i będziemy spędzali 24 godziny w basenie. Tu jeszcze jest z nami Pysia.
Tutaj...
Pysia...
Nie ogarniesz.
20... To powiem jak... Albo jakiś youtuber, albo jakiś tiktoker, nie wiem w sumie dokładnie.
TikToker? Nie miał być TikTokerów.
Blisko, blisko.
Ale nie, bo Pysia...
Ale jest również youtuberem.
To jest Filip Zabielski?
Tak.
Dobrze!
Jaki dobry! Jaki dobry! Ty, moi drodzy, teraz skoro El Primo wydaje się być taki niepowstrzymany, to zagramy z nim, moi drodzy, teraz w czółko. Tak, moi drodzy, będziemy z nim grać w czółko, napiszemy mu jakiegoś youtubera, którym, moi drodzy, on będzie i musi on odgadnąć, jaki to jest youtuber, zadając takie proste pytania, moi drodzy, wiecie, kto to jest. Więc uwaga, moi drodzy, teraz napiszę nad nim, moi drodzy, jaki to jest youtuber, więc czekajcie, napiszemy może w takim razie, tutaj troszeczkę oczywiście nie pykło, więc, bo tutaj taka czcionka niestety, ale...
O nie, o nie.
Domyślam się, kto to może być, choć nie jestem pewien.
Nie, nie, to nie ta osoba.
To jest za mocne.
To nie ta osoba.
To jest to, ale dobra, w takim razie, no możesz startować, zaczynaj.
Zaczynaj. Nie mieszkał u luferku. Nie, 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 nie.
Dobra, to czy Moja postać jest w jakiejś ekipie, teamie albo coś takiego.
Nie, chyba nie. Chyba nie, nie jest raczej. Chyba takim jak
Nie jest.
Znaczy się, albo w jakimś...
Team X. Nie, nie jest, nie jest.
Znaczy...
Załóżmy, że nie jest.
Nie jest.
Nie, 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 nie jest.
No dobra, dobra.
W TikTokerach tam też nie jest.
A, to spoko.
To jest inny team, to się nie liczy.
Dobra. To czy moja postać jest kobietą?
Nie.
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 Okej, okej. Czy moja postać nagrywa gry?
Nie.
Nie.
Nie. Raz robiła live'a z gierki jednej.
Nie.
Więc gry w sumie, no kiedyś może robił, ale nie, teraz nie robi w każdym razie. Na pewno go nie znasz z gier.
Czy moja postać ma ponad 1 000 000 subskrypcji?
Tak.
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 No tak.
Okej. Ale to robi te gry, czy nie robi?
Nie, nie robi teraz, nie robi gier i ma milion subskrypcji.
Nie, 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 nie.
Czy moja postać robi albo bądź robiła jakieś wyzwania na pieniądze?
Tak.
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 Nagrała kiedyś jakąś piosenkę?
Tak.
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 Dużo nawet ich było trochę.
Dobra.
Co?
Kurczę. Ma ponad 1 000 000 subów?
Bardzo popularny. No możemy ci tyle podpowiedzieć.
Znaczy to jest taka ekipka.
Taka jak...
Troszkę.
To jest Dominik Łupicki?
Tak!
Tak.
Dobrze.
Jak on to?
Zgadł, jak on to zgadł? A więc dobra, w takim razie El Primo, w sumie dałeś nawet radę z naszymi wyzwaniami, a że my chcemy dać ci tam jakoś żyć, to zrobimy teraz tak, mój drogi, że pod tą ziemią gdzieś jest jedna dziura w podłodze, która pozwoli ci wyjść na zewnątrz tym tutaj wejściem, o tym tutaj.
Co?
Jeżeli nie wyjdziesz, to masz przerąbane.
Zaraz, zaraz, zaraz właśnie rozwalimy to całe szkło i lawa będzie spływać, ale bardzo powoli, mój drogi. To będzie działać generalnie jak klepsydra i masz szansę się uratować, albo nie masz szansy.
O kurczę! O kurczę!
Kogo to obchodzi? W sumie nie wiem, ale masz szansę. Zawsze jakby coś działo.
Okej.
Ej, a dajmy mu łopatę, żeby tak się nie kopał ten.
Nie, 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 to będzie za łatwe.
Nie?
Dobra, mój drogi, 3, 2, 1, go! O, poszło, poszło, oj, spływa, oj, spływa, oj, spływa, jak jest?
Dobra, nie wiem, tu? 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 A! Jestem!
Jakim cudem?
Jak to jest?
No już?
No, nie ma go.
<laughs>
Nie ma go! Nie! Gdzie on jest?
Jestem!
Gdzie? Gdzie on niby jest?
Na dole.
Gdzie on jest?
Na dole, w tym środku tutaj na dole.
A to jest lawa pomocy! Ej, co się stało? Nie patrz!
Jak on trafił tutaj? Jak ty tutaj trafił? Albo wiecie co, czekajcie. W sumie niech się spali. <laughs> Nie, dobra, nie, dobra, dobra.
Nie!
Dajmy mu w sumie uciec, ale nie wiem szczerze, jak wiedziałeś, że to jest akurat tam. W każdym razie... A więc dobra, Pio, możesz sobie strzelić teraz z
3, 2, 1, otwórz!
Dobra!
bazuką i zniszczyć twój mikser, który ciebie w sumie osaczył.
Koniec z tym mikserem cały!
Ale trochę to tak...
To nie jest ma...
Trochę tutaj tak to... <laughs> Czemu wy nawalacie z rakiet do tego? Nie wiem w sumie, co się tutaj dzieje, moi drodzy. I jeszcze TNT nawet rozkładają. Nie wiem czemu, ale wszyscy teraz nagle chcą zniszczyć ten mikser. Nie wiem w sumie, co reszcie on zrobił.
Podły mikser.
Ale dobra, w każdym razie, moi drodzy.
Mi się nie podobał od początku.
Zły youtuber.
Jeju, ej, weźcie, weźcie, bo tutaj zaraz tylko nie strzelajcie to TNT, bo zaraz nam wysadzi całą szkołę, bo zaraz...
Dobra, dobra, już dosyć tego, dosyć tego, bo nam szkołę wysadzi, moi drodzy. W każdym razie, no tyle zostało, moi drodzy, z tego miksera.
Lawa.
Tyle zostało, moi drodzy, z tego miksera. Mam nadzieję, że ten dziwny odcinek wam się, moi drodzy, podobał. Jeżeli chcielibyście zobaczyć takich więcej odcinków, to pamiętajcie o tym, aby stawić tutaj łapkę w górę i subskrypcję, moi drodzy, bo ten odcinek był naprawdę mega dziwny. A jeżeli chcecie zobaczyć takich więcej odcinków versus, jakieś na przykład jakieś takie dziwne rzeczy, jak właśnie El Primo versus Mixer, Blender, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, że chcecie takich odcinków więcej.
Kokowirus?
I do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych filmach na kanale. Cześć, pa pa!
Elo!